Poniedziałek, osiemnastego kwietnia, Michał Mendak, witam i zapraszam na Telefakty. Pierwszy dzień egzaminów gimnazjalnych.
Moim zdaniem mi dobrze poszło, nie miałam problemu z zadaniami.
Tragiczny wypadek z udziałem ostrowczanina w Starachowicach. Udana pierwsza edycja Ćmielowskiego Mam Talent.
To są nasze diamenty i należy je szlifować.
Uczniowie trzecich klas gimnazjalnych w całym kraju przystąpili dziś do egzaminu sprawdzającego ich wiedzę. Pierwszego dnia gimnazjaliści pisali sprawdzian z wiedzy o społeczeństwie, historii oraz języka polskiego. Sandra Łukawska, uczennica trzeciej klasy w gimnazjum numer jeden w Ostrowcu Świętokrzyskim, do pierwszej części egzaminu kończącego szkołę podeszła, podobnie jak jej rówieśnicy, z dużym spokojem.
Nie no, stresu nie ma. Jakoś tak podchodzę na luzie do tego.
Młodzież zwraca uwagę, że egzamin nie ma dużego znaczenia. Są pewni, że miejsc w szkołach ponadgimnazjalnych nie zabraknie.
Egzaminy nie są liczone, tak, no, tak mówiąc, nie są liczone do rekrutacji do szkół, więc no nie mam czego się denerwować, więc zero nerwów.
Jakby nie napisał, tak zdam. Dlatego. Wierzę w swoje siły, w czytaniu ze zrozumieniem.
Nie, podchodzę do tego dość łatwo, bez stresu.
Dlaczego?
Test niby jest ważny i w zasadzie będzie jakimś wytyczną przy przyjęciu nas do, do dalej do liceum, ale myślę, że nauczyłam się tyle, co trzeba.
Wydaje mi się, że nauczyciele patrzą najbardziej na te rozszerzone przedmioty. Na przykład no jak ktoś chce na matfiz, no to raczej matematyka się bardziej liczy niż polski czy historia.
Po pierwszej części egzaminu z historii i wiedzy o społeczeństwie uczniowie byli zadowoleni.
No moim zdaniem dobrze, no byliśmy dobrze przygotowani. Na przykład moim zdaniem mi dobrze poszło, nie miałam problemu z zadaniami. Trzeba było się wczytywać w zadania i wszystko dobrze będzie.
Jeżeli umie się czytać ze zrozumieniem, to na pewno nie był trudny, bo większość to właśnie były takie czytania ze zrozumieniem. Niektóre pytania były podchwytliwe, ale no jak się umie czytać ze zrozumieniem, no to wszystko dało radę.
Dobre nastroje młodzieży cieszą nauczycieli. Renata Olszańska, dyrektor publicznego gimnazjum numer jeden w Ostrowcu Świętokrzyskim, ma nadzieję, że dobre samopoczucie nie opuści uczniów w przyszłości.
Uczniowie twierdzą, że pytania były ze sobą powiązane i wiele z nich polegało na analizie tekstu źródłowego, rycin załączonych do pytań.
Wyszli zadowoleni. Mam nadzieję, że przy odbiorze zaświadczeń będą równie szczęśliwi jak teraz, wychodząc po egzaminie.
W szkole przestrzegają przed lekceważeniem egzaminu. Wbrew temu, co wydaje się gimnazjalistom, ma on duże znaczenie.
Każdy dostanie się do szkoły ponadgimnazjalnej, to nie ulega żadnej wątpliwości, ale do tej wymarzonej klasy już niekoniecznie.
Młodzież wierzy w swoje siły, nawet jeśli te zawiodą, konsekwencje nie będą bolesne. Uczniowie zgodnie jednak przyznają, że najbardziej obawiają się egzaminu z matematyki. W niedzielę siedemnastego kwietnia w Starachowicach doszło do tragicznego w skutkach wypadku z udziałem motocyklisty z Ostrowca Świętokrzyskiego. W wyniku odniesionych obrażeń mężczyzna zmarł w szpitalu w Starachowicach.
W dniu siedemnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku około godziny dwunastej stanowisko kierowania Komendy Powiatowej Policji w Starachowicach zostało powiadomione przez Wojewódzkie Centrum Powiadamiania Ratunkowego o zdarzeniu drogowym, jakie miało miejsce na miejskim odcinku drogi krajowej K czterdzieści dwa na ulicy Ostrowieckiej. Zdarzenie to polegało na tym, że kierujący samochodem Volkswagen T cztery wykonywał manewr skrętu w lewo na stację benzynową, która znajduje się przy tej ulicy, i wykonując ten manewr nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu nadjeżdżającemu z naprzeciwka motocykliście. W wyniku tego zdarzenia doszło do czołowego zdarzenia obu pojazdów. No i następnie motocyklista został przewieziony nieprzytomny do szpitala w Starachowicach i tu w szpitalu później stwierdzono jego zgon. Więc mamy do czynienia z wypadkiem śmiertelnym. Sprawcą tego zdarzenia jest dwudziestoośmioletni mieszkaniec gminy Pawłów. To jest właśnie kierowca tego Volkswagena T cztery. Natomiast motocyklem marki Yamaha poruszał się pięćdziesięciojednoletni mieszkaniec Ostrowca Świętokrzyskiego. Jeżeli chodzi o kierującego pojazdem, wstępne badania wykazały, że jest trzeźwy, natomiast pobrano krew tej osobie, żeby zbadać, czy ewentualnie nie zażywała jakichś innych środków podobno o działaniu podobnym do alkoholu. Natomiast jeżeli chodzi o kierującego motocyklem, to dopiero badania będą trwały, bo również będziemy to sprawdzać, bo została również pobrana krew.
Sandomierscy policjanci zlikwidowali jedną z największych profesjonalnych plantacji marihuany w regionie. Funkcjonariuszom udało się zabezpieczyć ponad sto trzydzieści pięć kilogramów suszu roślinnego konopi o łącznej wartości czterystu tysięcy złotych. Oprócz krzewów zabezpieczono także ponad sto trzydzieści pięć kilogramów suszu roślinnego konopi, kilkadziesiąt tysięcy złotych oraz przyrządy służące do uprawy tych zakazanych substancji. W związku z akcją zatrzymane zostały dwie osoby, czterdziestosześcioletni mężczyzna oraz jego dwudziestoczteroletnia partnerka. Sąd po zapoznaniu się z zebranymi materiałami zastosował wobec nich środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Za uprawę konopi indyjskich grozi im nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. W miniony weekend w Ćmielowie doszło do dwóch pożarów. Do pierwszego z nich strażacy zostali wezwani w nocy z piątku na sobotę około godziny pierwszej trzydzieści, zaś jego przyczyną najprawdopodobniej było zwarcie w instalacji elektrycznej budynku. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a domownicy zdążyli ewakuować się jeszcze przed przyjazdem ratowników. Drugi pożar miał miejsce w niedzielę we wczesnych godzinach rannych. W tym przypadku zawiniła nieszczelność komina. Trzecie Liceum Ogólnokształcące imienia Władysława Broniewskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim zostało wyróżnione certyfikatem mecenasa kultury Górnośląskiego Instytutu Kultury i Sztuki, przyznawanym za promowanie kultury wśród młodych ludzi i społeczeństwa. Nagrodą tą zostali uhonorowani uczniowie klas humanistycznych liceum za współpracę z Górnośląskim Instytutem Kultury i Sztuki, w ramach której prezentowano spektakl pod tytułem Katyń w tył głowy, przygotowany przez Polski Teatr Historii i Stowarzyszenie Rodzina Katyńska w Katowicach. Przedstawienie odbyło się z okazji siedemdziesięciopięciolecia zbrodni katyńskiej w ramach lekcji historii oraz wiedzy o społeczeństwie. Stanowiło ono także wstęp do dyskusji na temat Polski, polskiej historii i patriotyzmu. dwudziestego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia przy współpracy Miejskiego Centrum Kultury i Miejskiej Biblioteki Publicznej w sali kameralnej Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim o godzinie dziewiątej trzydzieści odbędzie się Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci. Organizatorzy zapraszają na czytanie bajek oraz warsztaty plastyczne wszystkie dzieci, zaś szczegółowe informacje uzyskać można pod numerem telefonu czterdzieści jeden dwieście czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. W minioną sobotę wszystkie urzędy skarbowe w całej Polsce były otwarte. Dzień otwarty to dodatkowy czas dla podatników na złożenie deklaracji.
W sobotę szesnastego kwietnia wszystkie urzędy skarbowe w całej Polsce były otwarte.
Trwa ogólnopolska akcja tak zwanego Dnia Otwartego. Jest to już rokroczna akcja. Od kilku lat tego typu działania są przez urzędy skarbowe w Polsce podejmowane.
Ta ogólnopolska akcja ma na celu wyjście naprzeciw osobom, które pracują i w ciągu tygodnia w godzinach pracy urzędów nie mają możliwości skorzystać z pomocy pracowników skarbówki.
Mam chwilę czasu, więc skorzystałam, że ja, dzisiaj jest czynny urząd i złożę sobie zeznanie.
Pracownicy urzędów skarbowych pomagali w złożeniu zeznania podatkowego, a także służyli pomocą w innych kwestiach.
Można także dokonać aktualizacji danych związanych z adresami, numerami rachunków bankowych.
Uzyskać informacje w tym zakresie. Jeśli ktoś ma działalność gospodarczą, wpłaca w trakcie roku podatkowego zaliczki, może sprawdzić, czy te zaliczki są zgodne z tym, co wypełnia w swoim zeznaniu podatkowym.
Przypominamy, że w tym roku termin składania zeznań podatkowych jest dłuższy.
Ze względu na to, że trzydziestego kwietnia przypada na wolną sobotę, to termin składania zeznań podatkowych przesuwa się automatycznie na pierwszy dzień pracujący maja, to jest drugi maj.
Obecnie w Urzędzie Skarbowym w Ostrowcu Świętokrzyskim około siedemdziesiąt pięć procent osób złożyło już zeznanie podatkowe. Skarbówka w Ostrowcu dla tych, którzy odkładają tę czynność na ostatnią chwilę, również wychodzi naprzeciw.
W ostatnich trzech dniach urząd ma dłuższy czas pracy do godziny osiemnastej, także myślę, że to też pomoże wielu osobom spełnić obowiązek.
Podczas dnia otwartego pracownicy pokazywali zalety z rozliczenia się drogą elektroniczną. Pamiętajmy, jeśli podatnik nie rozliczy swojego pita w terminie, musi liczyć się z odpowiedzialnością karną skarbową.
czterdziestu uczestników wzięło udział w zmaganiach w ramach pierwszego Ćmielowskiego Mam Talent. Uczestnicy rywalizowali w czterech kategoriach.
Wspaniała zabawa towarzyszyła pierwszej edycji Ćmielowskiego Mam Talent i jak się okazuje, w gminie utalentowanej młodzieży nie brakuje, o czym świadczy liczba uczestników, jaka wzięła udział w zmaganiach.
Miałyśmy określony termin składania zgłoszeń, to było do dziesiątego kwietnia. Jakbyśmy nie zamknęły listy, ze sto osób miałybyśmy na tej liście. Tak było około czterdziestu uczestników.
Którzy rywalizowali w czterech kategoriach. Organizatorem wydarzenia był klub młodzieżowy Ćma, wspomagany przez opiekunki Jolantę Madżury, Katarzynę Nikodem i Violettę Rogale-Mazur. Klub Ćma to nowa instytucja działająca na terenie Ćmielowa.
Dwa miesiące temu zadzwoniła do mnie Adriana Jagodzińska, członek w tej chwili już klubu Ćma, z prośbą o to, żeby pomóc im w organizacji takiego klubu tutaj na terenie gminy Ćmielów. Szybko zadzwoniłam do dziewczyn, u nas jest, jest akcja, jest reakcja, w związku z czym w ciągu dwóch dni zorganizowałyśmy spotkanie z młodzieżą.
Klub Ćmielowskiej Młodzieży Aktywnej spotkał się z dużym zainteresowaniem, a członkowie okazali się bardzo aktywni. Na swoim koncie mają już kilka ciekawych wydarzeń.
Mamy za sobą już dużą akcję, jaką jest przywitanie wiosny w Ćmielowie. Teraz jest Mam Talent. Za dwa tygodnie spotykamy się też tutaj w Ćmielowie z harcerzami.
Podczas rywalizacji w Ćmielowskim Mam Talent uczestników oceniało specjalne jury.
Jury było powołane ze względu, że dzieci chciały obiektywizm, tak? Chciały być, żeby jury było obiektywne. A któż, a któż nie jest bardziej obiektywny jak jury medialne?
Po burzliwych naradach jurorzy wyłonili zwycięzców poszczególnych kategorii.
Pierwsze miejsce w kategorii śpiew Ćmielowskiego Mam Talent dla Wiktorii Kozieja.
Zwyciężczyni nie kryła wzruszenia.
Gdy usłyszałam tylko Wiktoria, to już mi się chciało płakać.
W kategorii taniec pierwsze miejsce zajęła Katarzyna Połetek.
Planuję y, dalsze przyszłości takie, wygrane też.
W trzeciej kategorii pod nazwą Inne jurorzy oceniali między innymi zdolności plastyczne, muzyczne i recytatorskie uczestników. Pierwsze miejsce przypadło Adriannie Jagodzińskiej za recytację wiersza Ptasie Radio. Wyróżnienia przyznane zostały także w kategorii grupowej. Zwycięzcy w Ćmielowskim Mam Talent otrzymali ciekawe nagrody, które ufundowała jedna z organizatorek wydarzenia.
Są nagrody, dlatego że uważam, że należy inwestować w młodzież. Tak jak powiedziałam, to są nasze diamenty i należy je szlifować. Jeżeli my o nią nie zadbamy, o młodzież i o dzieci, to, to nikt nie zadba o nich.
Poprzez Ćmielowski Mam Talent organizatorzy chcieli zaprezentować swoją gminę w trochę innej odsłonie.
Ćmielów to nie tylko fabryka porcelany, z czego jesteśmy bardzo dumni, jedna i druga, to my mamy młodzież, mamy dzieci, które są bardzo uzdolnione, które chcą wystąpiwać, a dla nas to jest tylko plus taki, dlatego że no po prostu jeżeli oni chcą, to my musimy natychmiast się zabrać do działania i przede wszystkim musimy ich słuchać.
Na wszystkich uczestników i gości Ćmielowskiego Mam Talent czekała także słodka niespodzianka. Organizatorzy zapowiadają, że za rok odbędzie się druga edycja tego wydarzenia.
Tą informacją kończymy poniedziałkowe wydanie Telefaktów. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia już jutro o stałej porze.